Cześć! Ja mam na imię Tomek, jestem lekarzem i na tym kanale opowiadam Wam o różnych rzeczach związanych z psychiatrią. I dzisiaj chciałbym trochę poopowiadać o tym, czym jest mania oraz jakie są jej objawy. Mania to problem z grupy zaburzeń nastroju, a dokładniej jeden z możliwych stanów, który spotykamy w przebiegu choroby afektywnej dwubiegunowej. Mania charakteryzuje się tym, że pacjent ma wzmożoną ilość energii, pacjent jest w wzmożonym napędzie, ma zazwyczaj bardzo dobry nastrój i pacjent, który ma manię, do psychiatry trafia rzadko. Trafia rzadko, ponieważ ten stan zazwyczaj jest przyjemny po prostu dla pacjentów. To jest czas, kiedy pacjent ma wrażenie, że jest w stanie zrobić wszystko, że nic nie jest w stanie przeszkodzić mu w jego planach, w spełnianiu jego marzeń. To jest okres, kiedy pacjent ma właśnie bardzo dobry nastrój. W związku z tym, tak jak samego pacjenta ta mania raczej nie niepokoi, tak zazwyczaj bardziej niepokoi już jego rodzinę, która widzi, że coś się niestety dzieje. Z manią związane może być przyspieszenie toku myślenia, czyli pacjent może mieć gonitwę myśli, może rozważać tak naprawdę kilka wątków naraz, co też odzwierciedla się w tym, jak się z takim pacjentem rozmawia. Ta rozmowa może być bardzo trudna, ponieważ on może przeskakiwać z wątku na wątek, zaczynać następny, nie skończywszy wcześniejszego. Może on też się wtrącać w wypowiedź swojego rozmówcy i w ogóle nie słuchać, co się do niego mówi, tylko raczej mieć przyspieszoną mowę, mówić bardzo szybko i właśnie bardzo często zmieniać temat, więc ta konwersacja, no umówmy się, może być niestety bardzo trudna, a czasami nawet niemożliwa do, do przeprowadzenia. To jest ta gonitwa myśli, ten wzmożony napęd, ale i zmniejszona często potrzeba snu. Zdarza się tak, że pacjenci, którzy są w, akurat w okresie manii, śpią po dwie godziny na dobę, czasami godzinę i mimo to w ogóle nie są zmęczeni. Także to ten stan faktycznie no, może się wydawać atrakcyjny, no bo tak, można zrobić dużo, nie trzeba w sumie spać, czują się ci pacjenci bardzo dobrze, mają bardzo dobry nastrój. W związku z tym no, zrozumiałe staje się to, dlaczego ta mania raczej jakiegoś niepokoju nie wzbudza. Inna rzecz, która jest związana właśnie ze stanami maniakalnymi, to jest podejmowanie takich bardzo ważnych życiowo decyzji bez, bez przemyślenia ich, bo zdarzają się sytuacje, gdzie osoba będąca właśnie w fazie maniakalnej Bierze kredyt na rozkręcenie jakiegoś interesu, który tak naprawdę nie do końca wiadomo, czy w ogóle się powiedzie. To może być też kupno od tak jakiejś wycieczki zagranicznej za kilkanaście nawet tysięcy. Więc ta skłonność do takich działań impulsywnych, do zachowań ryzykownych również się niestety pojawia i to jest duże zagrożenie związane z manią, ponieważ pacjent doświadczający jej może podejmować przypadkowe kontakty seksualne z nieznanymi mu osobami, co jest bardzo groźne, no bo może doprowadzić na przykład do spłodzenia dziecka z obcą osobą, ale i do zarażenia się jakąś chorobą weneryczną. Na przykład, nie wiem, może dojść do zarażenia wirusem H I V, kiłą, która nadal występuje i wcale nie jest tak, że ta choroba zniknęła, chlamydią, innymi jeszcze jednostkami, których objawy są naprawdę niefajne. Także to jest duże ryzyko. Jest też możliwość, że na przykład pacjent będzie brał udział w jakichś wyścigach samochodowych na ulicach. Nie przejmował się będzie on w ogóle jakimikolwiek przepisami, ryzykiem dostania mandatu. Te wszystkie działania mogą być. W to też wchodzi niestety ryzyko korzystania z różnych substancji psychoaktywnych. To może być alkohol wypijany w bardzo dużych ilościach, to mogą być również narkotyki, inne jeszcze substancje. W związku z tym ta mania jest niestety bardzo groźna. Mania to zwiększona aktywność, właśnie zmniejszona potrzeba snu, działania ryzykowne, ale i inne jeszcze rzeczy. Często właśnie pacjenci stają się wyższościowi. Zaczynają uważać siebie za lepszych od innych, mogą mieć wrażenie, że są właśnie zdolni zrobić wszystko, że nic nie stanie na przeszkodzie do realizacji ich planów, co też bywa bardzo trudne do zniesienia dla bliskich, ponieważ wszelkie jakiekolwiek próby wyperswadowania tej osobie, że coś nie do końca te plany są zgodne z realiami i nie do końca możliwe do zrealizowania, no te niestety próby spełzają zazwyczaj na niczym. Do tego, żeby rozpoznać manię, należy stwierdzić występowanie jej objawów przez przynajmniej siedem dni. Inaczej jest w przypadku hipomanii, czyli stanu, który jest tak naprawdę bardzo zbliżony właśnie do epizodu maniakalnego, tylko tam objawy mają zdecydowanie mniejsze nasilenie i hipomanię można rozpoznać już po y, utrzymywaniu się jej potencjalnych objawów przez przynajmniej cztery dni. Tutaj od razu zaznaczę, że tą hipomanię zazwyczaj e, ciężej stwierdzić niż manię, no bo tak jak mania, no to są ewidentne jakieś zmiany zachowania, tak w przypadku hipomanii te zmiany zachowania również się pojawiają, ale czasami bywają uznawane za przejaw zupełnie innych problemów, na przykład za, za to, że to jest taki charakter pacjenta i że on raz jest właśnie taki, powiedzmy, zwyczajny, a czasami bywa w takim właśnie wzmożonym napędzie, więcej go, wszędzie go pełno, ma zdecydowanie lepszy humor, także ten stan akurat dużo ciężej rozpoznać.
Tak jak to zaznaczyłem już nieco wcześniej, z manią i hipomanią spotykamy się w przypadku choroby afektywnej dwubiegunowej i ona, tak jak zresztą brzmi sama jej nazwa, może związana być z występowaniem epizodów właśnie hipomaniakalnych albo maniakalnych i z epizodami depresyjnymi. Możliwe są również epizody mieszane, które dla niektórych bywają najbardziej interesujące, ponieważ w przebiegu epizodów mieszanych pacjent może w jednym momencie mieć trochę objawów z zakresu właśnie faz maniakalnych, hipomaniakalnych i trochę objawów właśnie z epizodów depresyjnych. W związku z tym te stany mieszane faktycznie bywają też ciężkie do uchwycenia, bo tak w zasadzie nie wiadomo, co, tej, co temu pacjentowi się dzieje. Też już nadmieniłem wcześniej, że pacjent będący w epizodzie maniakalnym sam raczej do psychiatry nie będzie chciał pójść, nie będzie widział takiej konieczności, ponieważ no, dla niego to może być stan przyjemny. Tutaj zaznacza się zresztą bardzo mocno rola rodziny, która zauważy jakieś niepokojące zachowania, ponieważ to oni muszą nakłonić tego pacjenta do tego, żeby w ogóle on chciał do psychiatry się udać. Czasami nie da się tego zrobić i no, wtedy pozostaje jedynie cierpliwość i próby nakłonienia tego człowieka, żeby jednak skorzystał z możliwości odwiedzenia specjalisty. Czasami jednak bywają sytuacje skrajne, że osoba będąca w manii zagraża swojemu życiu albo życiu i zdrowiu innych ludzi i tutaj ustawa o ochronie zdrowia psychicznego taką możliwość przewidziała i w sytuacji, gdy właśnie pacjent zagraża sobie albo życiu i zdrowiu innych ludzi, może on być przyjęty do szpitala psychiatrycznego wbrew swojej własnej woli. Oczywiście to jest rozwiązanie ostateczne i lepiej, kiedy pacjent ma możliwość decydowania o tym, co się z nim dzieje, o przyjęciu do szpitala czy o podawaniu mu leków, aczkolwiek w stanach zagrożenia życia no, może to być po prostu niemożliwe i wtedy z takiego rozwiązania można skorzystać. Choroba afektywna dwubiegunowa i związane z nią właśnie epizody maniakalne, hipomaniakalne czy depresyjne mogą występować w różnym wieku i tak typowo pojawia się ona u młodych dorosłych. Te objawy właśnie zaczynają się we wczesnej dorosłości, aczkolwiek jest możliwe jej wystąpienie również i we wcześniejszym wieku, na przykład właśnie u dzieciaków. I u dzieciaków ta choroba dwubiegunowa także występuje, aczkolwiek ze zdecydowanie mniejszą częstością, także tych rozpoznań stawia się zdecydowanie mniej. I jeszcze to, co chciałem powiedzieć na ten temat, to to, że objawy choroby dwubiegunowej, zaburzeń afektywnych dwubiegunowych trzeba różnicować z innymi jednostkami i takim problemem, którego objawy bywają bardzo zbliżone do objawów zaburzeń dwubiegunowych, jest osobowość borderline.
Ja myślę, że do obu problemów wrócimy, bo chciałbym więcej opowiedzieć o samych zaburzeniach dwubiegunowych i o osobowości borderline, ale myślę, że w kolejnym filmie. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś, co Wam się przyda, czegoś, co może Wam się kiedyś przyda. Zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmów, a także tych, które dopiero na kanale się pojawią. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, cześć!